Cześć. Mam na imię Paweł, a to nasz kanał o fotografii, a to jest aparat fotograficzny. Jak wiadomo, aparat sam nie robi zdjęć. Do tego potrzebny mu jest fotograf. Do czego mu jest potrzebny fotograf? Fotograf? No fotograf musi zobaczyć, co jest warte sfotografowania, wyobrazić sobie, jakby chciał, żeby to wyglądało na zdjęciu, wziąć aparat, skadrować ten obraz, który chce i zrobić zdjęcie. I o tym, jak nie popełniać błędów przy kadrowaniu, jak ich unikać, będzie dzisiaj ten film. Zapraszam Cię na film, jak nie robić błędów przy kadrowaniu. Zapraszam. Ogólnie do kadrowania mamy dwa elementy w aparacie. Możemy kadrować za pomocą wizjera wewnętrznego lub ekranika. I to jest tak, że w tej chwili, znaczy kiedyś tylko za pomocą wizjera wewnętrznego się kadrowało, ponieważ ekraniki, no jeśli powiedzmy w takich aparatach yy, na film, to nie było ekraników po prostu. Później w aparatach cyfrowych te ekraniki były tylko służyły do podglądu zdjęć zrobionych, nie miały czegoś takiego, co się nazywa live view dzisiaj, czyli obraz na żywo. Natomiast w czasie, kiedy zaczęły pojawiać się te coraz lepsze podglądy na żywo, live view, coraz więcej osób zaczęło z nich korzystać. I to jest tak jak jakiś czas temu. Oglądałem zdjęcia na Facebooku i stwierdziłem, że hmm, bo to najłatwiej to zobaczyć na przykład na portretach. Oglądałem sobie portret. No, ładna dziewczyna, dobrze umalowana, światło jest ok, ale coś jest nie tak z tym portretem. Coś mi w nim nie pasuje. Coś albo brakuje, albo czegoś jest nie tak. I to jest, ale to jeszcze jest tak, że y, rzadko oglądam na komórce y, zdjęcia na przykład na Facebooku, ale tak na komórce patrzę, na komórce jest ok, ale wrzucam na monitor y, komputera, no i w tym momencie widzę, co jest nie tak z tym zdjęciem. I takich zdjęć jest dużo, bardzo dużo. A ostatnio coraz więcej jest takich zdjęć, w których jak obejrzę to na monitorze, to widzę, że brakuje mi czegoś w tym zdjęciu, albo no, że coś jest, że to zdjęcie nie jest tak, jak powinno być. Autor jest dumny z tego zdjęcia, jest zadowolony, że zrobił takie fajne zdjęcie, ono jest dobrze naświetlone, ale To jest tak, mm, jakiś czas temu Dorota robiła zdjęcia dziewczynie do portfolio, do szkoły teatralnej. I w pewnym momencie robiła zdjęcie takie, że ona była oparta tak o, o krzesło i robiła jej tam twarz praktycznie. Ja mówię, słuchaj, to zróbmy taki, taki tryptyk z tego. Yy, pomyśl sobie o czymś bardzo przyjemnym. Pomyśl o, o czymś fajnym. Ale nie, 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 nie uśmiechaj się. Zostaw, zostaw mimikę twarzy, zostaw taką neutralną, tylko myśl o czymś przyjemnym. I ona o czymś przyjemnym myślała. Ja to zrobiła zdjęcie. Mówię, okej, fajnie. A teraz pomyśl o czymś, yy, co cię zezłościło. No chłopak mnie zezłościł ostatnio. To pomyśl sobie o tym, jak on cię zezłościł. Jaka ty jesteś ten, ale nie, twarz zostaw taką neutralną, tylko myśl o tym, jak, jak, jaki on był zły, jaka ty jesteś zła, jaki on był świnia i w ogóle. Zdjęcie. Mówię, teraz pomyśl o czymś smutnym. No o czym smutnym? Na przykład pokłóciła się z nim tak, że cię rzucił. Nie, no to nie, nie, nie rób podkówki, tylko pomyśl o tym, tylko myśl o czymś bardzo smutnym, czyli o tym, że on cię rzucił i zostałaś sama i w ogóle. I ten trzecie zdjęcie. I ona jak poszła na, na jedną stronę taki tryptyk, na twarzy teoretycznie nic się nie działo. Wszystko działo się w oczach i w oczach każdy ten nastrój było widać. I ona później patrzyła na to zdjęcie i mówi, ale tu widzę to. Tu byłam zadowolona, tu byłam smutna, tu byłam zła. I to widać, to widać w oczach. I to jest to, do czego zmierzam. Jeśli ja wezmę aparat, przyłożę go do oka, ja w tym momencie widzę, co się dzieje z, z moim modelem. Jeśli ja robię zdjęcia w ten sposób, gdzie ja oglądam to na takim ekraniku, malutkim, o tak, to ja widzę, że tam jest model, tam jest model i widzę, że światło jest ok i to wygląda dobrze, ale ja nie widzę oczu na takim zdjęciu. Nie widzę, ponieważ ten obraz jest taki malutki. W stosunku do tego w wizjerze, który jest taki, to on jest taki. Czyli ja patrząc tutaj, o, patrząc w poziomie, o, tutaj no to on jest taki. Zajmuje prawie cały ten, ten, tak jakby miał duży, nie wiem, czterdziestocalowy, czterdziestoparocalowy telewizor przed nosem, na który się patrzę i widzę, widzę szczegóły na nim. Albo patrzył się właśnie na, na taką małą, małego smartfona i oglądał film na smartfonie. Co widzisz w filmie na smartfonie? No na pewno nie to, co na telewizorze, który ma czterdzieści parę cali. I nie widzisz tego, co jest najważniejsze. Nie widzisz oczu modelki, nie widzisz jej nastroju, nie widzisz tego, że ona już od pół godziny tam siedzi, ty jej robisz zdjęcia, coraz rozkręca się, coraz fajniej. Jest ona tak i w pewnym momencie już widać po tych oczach, że ona, no dobra, no skończy, jest już takie zmęczone, znudzone, a ty cały czas robisz zdjęcia i robisz coraz fajniejsze zdjęcia, które są już w tej chwili do niczego.
Gdybyś skupił się na tym, co robisz, czyli popatrzył przez wizjer, przybliżył się, odciął się od zewnątrz, bo przy okazji patrząc przez wizjer, odcinasz się od bodźców zewnętrznych, skupiasz się na tym swoim modelu, na tym, co chcesz sfotografować, całkiem inaczej go oglądasz. I w tym momencie byś zobaczył, że dobra, okej, przerwę robimy, zmęczona jesteś. Nie, nie, ja mogę robić zdjęcia. E, dobra, to ja jestem zmęczony, ja muszę zrobić przerwę, e, pogadamy, do, dobra, rusz się, wstań, przejdź, e, okej, dobra, no to co, zrobiliśmy przerwę, napiłaś się wody, siadamy z powrotem, robimy zdjęcia. I to wystarczy, żeby nie skopać, nie spaprać sobie pięknych zdjęć. To mówię na temat modelki. Okej, no ja w tej chwili, znaczy kiedyś robiłem bardzo dużo portretów, później mi się znudziły. I w tej chwili robię bardzo mało. Jeśli mam zrobić portret, to mówię, to to zrób jakiś, bo, bo ona robi ładniejsze. Ale to samo jest w fotografii krajobrazowej. Jeśli ja widzę krajobraz, podnoszę aparat i co, co robię? No, pierwsza rzecz to ustawiam światło. Sprawdzam światło tu, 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 ustawiam światło, będzie takie dobre. Następnie ustawiam, gdzie będę miał ostrość. W ostatniej chwili jeszcze sprawdzam parametry ekspozycji jeszcze raz i naciskam, nie naciskam spustu, robię jeszcze jedną czynność. Zawsze. Omiatam wzrokiem wszystkie kanty, czy gdzieś jest coś, co mi psuje, co wprowadza dysharmonię w tym obrazie. Jak, jak pojedynczy bum, dźwięk w muzyce leci ładno, tu dum, du dum, du dum, du dum, du, bum. Jak samo taki, taki na przykład przechodzący patyk gdzieś, czy wystające drzewo, czy robisz, nie wiem, państwa młodych, świadkowie obok i rodzice państwa młodych. Tutaj ty robisz, kadrujesz ten, robisz ptyk, a później ojejku, a pan młody miał rogi wystające z jakiejś tam gałęzi. Bo nie zauważyłeś. Patrzysz w wizjer wewnętrzny i mówisz, momencik, przepraszam, przesuńcie się tak metr w lewo. O, okej. I takich zdjęć, które są właśnie, mają taki drobiażdżek, taki szczegół, który psuje wszystko, jest bardzo dużo. I one są spowodowane tym, że nieuważnie patrzymy. A nieuważnie patrzymy dlatego, że prosta przyczyna kadrowania na takim wyciągniętych rękach, na malutkim ekraniku z boku. Ja wiem, to jest przyzwyczajenie. To jest wygodne. Ma swoje zalety. Oczywiście, że ma swoje zalety. No, takie, prowadziłem warsztaty, była kobieta, właśnie w ten sposób kadruję. Mówię, e, pani, tam, nieważne jak, e, czy nie, po imieniu być. E, weź popatrz przez wizjer wewnętrzny. E, nie, tak, tak mi jest wygodniej. Ale <laughs> naprawdę spróbuj prze-, pokadrować, wziąć, czy popatrzeć na ten kadr przez wizjer wewnętrzny. Może inaczej go... E, tak się na przyzwyczaiłem, tak mi jest dobrze. Okej? A, Andrzej, ty, jak ci tam idzie? To co ja się będę kopał z koniem? W związku z tym, ale warto czasami wyjść poza swój Komfort, bo kadrowanie na wizjerze zewnętrznym ma zalety. Widzę rozkład świateł, zwłaszcza jeśli to jest yy, lustrzanka, gdzie w wizjerze wewnętrznym tego nie widzę, bo na bezlusterkowcu jest to obojętne, bo i tu, i tu mam ten sam obraz. Więc yy, nie ma żadnego znaczenia, gdzie patrzę. Natomiast w lustrzance jest różnica, ponieważ tu, jak patrzę przez wizjer, no to jest lustrzanka akurat, to yy, nie ma tam symulacji ekspozycji, a tu jest symulacja ekspozycji, w związku z tym widzę dużo lepiej rozkład cieni na tym ekraniku zewnętrznym niż na tamtym. To ma swoją zaletę, ale ma tą swoją wadę, że ja za mało w nim widzę. To mm, i tak jeszcze jest łatwo, jeśli ten korpus jest lekki, obiektyw jest lekki. Ale jeśli używam jakiegoś e, cięższego zestawu, to nie jest bardzo ciężki zestaw, ponieważ to jest w miarę lekki obiektyw, to w tym momencie, jeśli ja tak będę robił zdjęcia, to, to dziękuję bardzo. Dziękuję. Zresztą, ten, ten, to kto widział zawodowca, znaczy ja już widziałem zawodowca, który robi w ten sposób zdjęcia. No, no, nie wiem, są pojedyncze, jak muszę zrobić pojedyncze zdjęcia, ale jeśli mam zrobić sesję zdjęć i będę pracował przez godzinę, to nie dam rady w ten sposób przez godzinę robić zdjęć. Tak, to ja sobie mogę poszpanować do filmu, jak tutaj jestem taki luzaczek i taki o, robię sobie dziewczynie zdjęcia. Naprawdę, każdy z tych zawodowych fotografów, który o tak sobie zrobił dziewczynie zdjęcie, naprawdę fotografuje z wizjera, ponieważ nie utrzymałby w ten sposób przez godzinę aparatu. Ręce by mu podpadały. Nie mówię już o jakimś ślubie. Także mm, zachęcam do tego, żeby wyjść poza swój komfort pracy, bo wychodząc poza komfort pracy możesz się czegoś nauczyć i spróbować, żebyś spróbował fotografować patrząc przez wizjer wewnętrzny. Zwracał uwagi na drobiazgi, bo już się nauczyłeś, już wiesz, jak powinien wyglądać kadr. Już wiesz, jak powinieneś go skomponować, yy, silne punkty ekspozycji, yy, linie i tak dalej. Zajmij się teraz szczegółami. Zrób następny krok w rozwoju swoim fotograficznym i zajmij się poprawianiem drobiazgów. Drobiazgów, które wpływają na odbiór zdjęcia i które tworzą tą dysharmonię dźwięków, w obrazie oczywiście, które trzeba wyeliminować, żeby widz, który spojrzy, odbiorca na swoje zdjęcie, popatrzy, powie, mmm, fajne, fajne, ładne. A, żeby, a nie, żeby patrzył, no dobre, gdyby nie, i tam wskaże jakiś tam, nie wiem, gałązkę przechodzącą przez kadr, na który ty nie zwróciłeś uwagę, uwagi, naciskając spojrzysz, później jak już robiłeś zdjęcie, to i tak widziałeś to swoim mm, powidokiem, który widziałeś wcześniej już, pamiętasz z tamtego, jak robiłeś zdjęcie i tutaj, mając je na komputerze, widzisz połowę tego, co, co powinieneś widzieć. No to jest zresztą, dlatego na przykład jak Dorota y, robi zdjęcia, nie wiem, modelki kogoś, to odkłada zdjęcia na tydzień. Po zrobieniu zdjęć robi selekcję, wyrzuca y, takie nieudane i odkłada to wszystko na tydzień i zajmuje się czymś innym. Po tygodniu patrzy nowym wzrokiem na te zdjęcia, żeby je jeszcze raz na nie spojrzeć i zobaczyć je jako widz, a nie jako fotograf. To jest super. To, to naprawdę działa. Także proponuję Ci, spróbuj kadrować wizjerem wewnętrznym, bo może Twoje zdjęcia będą w tym momencie ciekawsze. I tylko tyle chciałem powiedzieć w dzisiejszym filmie. Dziękuję Ci za uwagę. Zapraszam do oglądania innych filmów i udanych zdjęć życzę. Cześć.